Panie pośle, pan nie ma maski, bardzo proszę opuścić mównicę.
Panie marszałku, pan łamie prawo, uniemożliwiając mi pełnienie mandatu posła.
A proszę mi tu nie pluć na mnie. Właśnie.
Jest pan przestępcą, panie marszałku.
Bardzo się cieszę.
Artykuł 231 Kodeksu Karnego, nadużycie uprawnień i mam nadzieję, że sądy
Jasne. Niestety jest decyzja jednogłośna Prezydium Sejmu. Panie pośle, niech pan mówi w tamtą stronę.
Rzeczypospolitej zmiotą ten uśmiech z pańskiej twarzy. Niech pan ją odsłoni notabene.
Zobaczymy. Pani poseł Mirosława Nykiel.
To kryminaliści przesłaniają swoje oblicze i być może ważnego kalibru.
Panie pośle, na podstawie artykułu 22b Regulaminu Sejmu stwierdzam, że swoim zachowaniem w rażący sposób narusza pan porządek obrad.
Z wypadków jakichkolwiek sprawach poza ustalaniem.
Wznawiam obrady. Pani poseł Mirosława Nykiel.
Wracam zatem do głosu, panie marszałku. Wracam zatem do głosu, panie marszałku.
Proszę mi nie pluć tutaj, dobrze?
Bardzo
W tamtą stronę.
pana proszę, żeby pan nie brnął w swoim przestępczym uporze, dlatego że sąd może to wziąć pod uwagę jako okoliczność dodatkowo pana obciążającą.
Panie pośle, będę zmuszony wykluczyć pana z obrad.
Ponieważ to, co pan czyni nierozważnie, powtarza pan po chwili namysłu, na który dał pan sobie sam czas. Teraz po namyśle jest pan już przestępcą recydywistą i trwa pan w przestępczym uporze. Niech pan tego nie czyni, panie marszałku. Wzywam pana do tego, żeby pan zszedł z tej ścieżki przestępstwa, na którą pan już wkroczył.
Pani poseł Mirosława Nykiel.
Jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej nie mogę być bierny wobec przypadku tak oczywistego naruszenia prawa obowiązującego w Rzeczypospolitej.
Bardzo proszę, pani poseł.
Proszę zatem o włączenie mikrofonu. Sąd weźmie to pod uwagę jako okoliczność łagodzącą.
Bardzo proszę, pani poseł.
Tak. O!
Panie pośle, proszę mi umożliwić wystąpienie.
Bardzo proszę, pani poseł.
Panie marszałku, dziękuję bardzo. Wysoka Izbo, powrócę do inwestycji.
Szanowna pani poseł, pani zajmuje czas przeznaczony dla mnie w
Panie pośle, ostrzegam pana.
Jednym z priorytetów.
tej debacie. Pani zajmuje ten czas, który przeznaczony jest dla mnie.
Panie marszałku, czy zapanuje pan?
Ja cię odizoluję, dobrze? W sensie, bo trochę wypchnę.
Bardzo dziękuję kolego
Szanowny panie,
Przepraszam bardzo.
Michale.
proszę nie dokonywać inwazji w moją strefę
Ja nie dokonuję, przepraszam, żadnych
Państwo posłowie, proszę, proszę.
intymną, dobrze? Proszę nie posuwać się do rękoczynów, czy raczej tyłoczynów, panie
Dobrze.
Tak stanąłem
pośle.
No ale będzie krzyczał.
tutaj, bo to.
Szanowny panie marszałku, proszę wezwać Straż
Mogę kontynuować?
Bardzo.
Marszałkowską, ponieważ w tej sali dokonuje się czynów przestępczych już całkiem seryjnie.
Ogłaszam kolejne 3 minuty przerwy.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Rozumiem, że straż jest w drodze.
Szczęść Boże. Szczęść Boże. Szczęść Boże.